Siemanko, niedzielny poranku. Siema. E, w ogóle się nie wyspałem. E, śniły mi się, wszystko mi się śniło. Dzikie zwierzęta, owady, burza, ludzie i upadek z wysokości. No i było mi zimno jeszcze w nocy, także budziłem się, żeby właśnie wejść do śpiwora, który tak naprawdę jest, to jest moje poncho. No i jeszcze podpinkę też montowałem w nocy, czyli tą drugą warstwę śpiwora. No i jak już zamontowałem te rzeczy, to już było mi cieplej. Ogólnie noc na taki biwak to idealna była, bo zero wiatru, totalna cisza, cały czas było tak jak teraz. No i przed chwilą się zorientowałem, że ja sobie nie pozamykałem tych lufcików w spodniach. Jak je wczoraj otwarłem, bo byłem przegrzany, no to ja przez całą noc miałem je otwarte i przez to też było mi trochę zimno. A tak poza tym to jestem z siebie zadowolony.
Hamak to fajna opcja, ale ciężko w nim się stoi. Hamak na stojąco to nie jest łatwe zadanie. W tym celu trzeba opatentować specjalne techniki, najlepiej techniki dostępu linowego. To jest idealny moment, aby zalokować partnera mojego kanału, czyli firmę Vesper. Firmę, która produkuje między innymi takie butelki B trzy THERMOSTEEL. Ta butelka posiada bardzo szerokie wieczko, bardzo szeroki wlew, bardzo szeroki korek. To mogłoby się wydawać banalne, ale próbowaliście kiedyś wlewać gorącą wodę do butelki z taką wąską szyjką? To jest trudne. Dlatego lepiej sobie to ułatwić i kupić właśnie B trzy THERMOSTEEL z bardzo szerokim wieczkiem i podwójnymi ściankami, dzięki czemu jest dobra termoizolacja, dzięki czemu temperatura ciepłych napojów pozostaje przez dwanaście godzin, a temperatura zimnych napojów przez dwadzieścia cztery godziny. No i mam taki jakby termos z tego, nie? Do zalewania yerby. No a jakbym nasypał lodu, no to jeszcze przez dwadzieścia cztery godziny lód byłby lodem. Także polecam takie butelki. Koniec lokowania dobrego polskiego produktu firmy Vesper. A teraz w ogóle mi się mikrofon zepsuł i dźwięk jest z tej kamery. Ona robi teraz jako mikrofon do tego, znaczy ja to tak podłączyłem i później przy montażu synchronizuję i strasznie mnie to denerwuje, bo ten mikrofon, jak on się mógł zepsuć? Po prostu zaczął jakby się łączyć i rozłączać, łączyć, rozłączać i nie działo, nie działo, ale to nic, nie poddajemy się. Tak jest w życiu, że są czasami problemy i trzeba je rozwiązywać. I to różni właśnie ludzi sukcesu od ludzi porażki, że ludzie sukcesu zaciskają zęby i rozwiązują problemy.
No, także siema, sukces na drzewie. Ogólnie wszystko dobrze, fajnie sobie siedzę, chilluję. Godzina już się zrobiła dziewiąta dziesięć już jest. Także za moment trzeba będzie to zwijać wszystko pomału. No i zjeżdżać z tego drzewa. Tu jest mój śpiwór, moja podpinka oraz moja bluza do spania oraz czyste skarpety, no i czyste bokserki na zmianę. Wszystko w mater- materiał syntetyczny, nie licząc skarpet i bokserek, bo to jest merino, wełna, a reszta jest wszystko syntetyk. I podjąłem taką decyzję, bo zdecydowałem się na syntetyki, bo one bardziej wybaczają jakieś wilgotne wtopy, że tak powiem. Wiecie, jakbym się posikał na przykład ze strachu przed niedźwiedziami, no to lepiej mieć syntetyczny śpiwór, bo on w dalszym ciągu zachowuje swoje właściwości termoizolacyjne, nawet wtedy, kiedy jest mokry. No a puch jak namoknie, no to jest lipa. I nie wiem właśnie co zrobić, bo kurde, lepiej byłoby puchowe mieć. Tak mi dzisiaj trochę zimno było wieczorem, a nawet wiatru nie było. A co jak to będziemy gdzieś nieco wyżej w Rumunii i będzie wiatr, no to może być rzeczywiście zimno. Wtedy lepiej byłoby mieć puchowy śpiwór. Jeszcze nie wiem, jak to będzie z tym śpiworem. No ale pakujemy to tak. Worek kompresyjny. A teraz będzie pierwszy taki długi zjazd na tej nowej linie. Plecak jest podwieszony. O, i jedziemy. Lina niestety nie sięga do samej ziemi, bo jest tylko trzydzieści metrów tej liny. Łamiąc ją na pół, mam piętnastometrowy zjazd. Więc trzeba będzie tam na dole jeszcze trochę się przewspinać. No dobra. Jadymy. Ten repik jest bardzo cieniutki, bo to jest sześć milimetrów, ale chociaż to nie jest wcale cieniutki. W takim razie są cieńsze repy, ale jak na linę zjazdową to to jest cienka. Cienki Cienka lina. Natomiast na podwójnej to jest jakby dwanaście milimetrów. Zjeżdżamy na dwunastu milimetrach koniec końców, więc nie jest tak źle. O, ale to idzie. Jak krew z nosa. Ale spokojnie. Lepiej nie trzeba. Zakończymy zjazd w tym miejscu. Uff. Ziemia. Pięknie. Pięknie. Dzięki. O, a tu jest ta moja butelka, co wczoraj spadła z drzewa. Aj, trochę się obiła. Ale nieznacznie. Bo tak przyfanzoliła tu w te gałęzie, to wydawało, to wyda, ona wydała taki dźwięk, że ja myślałem, że to pękło na pół. A nie pękło. Jeszcze jest woda w środku. Pięknie, WESSPER. Dzięki, dzięki, że ta butelka jest stalowa. O, pięknie to wyszło. Kleszcz po mnie łazi. Ale skubaniec. O, jaki on jest malutki w ogóle. Dawno takiego małego kleszcza nie widziałem. Ciekawe, skąd on się tu wziął. Jak ja przecież mam spodnie permetryną nasączone. Ajajaj. Możliwe, że jak się schylałem, to jakoś się tu dostał. Skubany. No nic, wygląda na to, że to też trzeba będzie permetryną nasączyć, bo nie chciałem tego robić jednak. Ale, ale jednak to będę musiał zrobić. No nic, trzeba się będzie później dokładnie obejrzeć.
A tymczasem koszulka do gaci. Dobrze to zacisnąć pasem. One są tak podłe, one się przycisną wszędzie. Są takie malutkie. Te małe są najgorsze właśnie, bo ich prawie nie widać. Jak on cię ugryzie w plecy albo tu, to na pewno go nie znajdziesz. Chyba że ktoś ci tam pomoże, ale... Także pomagajmy sobie. Dlatego właśnie ludzie są gatunkiem stadnym. Łatwiej wtedy przetrwać i kleszcza znaleźć. Bo takie, wiecie, solowanie, życie w pojedynkę, no to właśnie ja jestem przykładem i mam boreliozę odkleszczową. To było te drzewo jak coś. Spakowałem się już i zabezpieczyłem się na twarzy też przed tymi strzyżakami, bo wczoraj tego nie zrobiłem i łaziły mi za uszami. Miałem nieźle za uszami przez nie właśnie łażone strzyżyce, strzyżaki. Okropne są. Ogólnie polskie lasy to jest coś, za, za czym bardzo tęsknię, kiedy jestem, byłem w jakiejś Brazylii albo w Azji. Tam to w ogóle te insekty są straszne, ale z kleszczami się tam nie spotkałem. W Polsce jest ich dużo, są okropne, nienawidzę ich. Zastanawiam się, kiedy jakieś kliniki w Polsce zrobią taką usługę, że szukanie kleszczy. Że możesz sobie po powrocie do lasu iść i oni ci będą zaglądać, nie? Żeby zobaczyć, czy na pewno nie ma kleszcza. W sumie mógłbym pracować w takiej klinice i bym szukał kleszczy, ale do mnie, ale moimi klientkami mogłyby być tylko właśnie piękne młode kobiety. To ja wtedy mógłbym dokładnie sprawdzić, czy te kleszcze tam nie łażą. No taki żarcik, nie? Pozdrawiam wszystkie kobiety, te starsze też. Mm. Idziemy. Chwila przerwy na przygotowanie liofilizowanej jajecznicy, a właściwie jajek po meksykańsku. I lecimy dalej do lasu. A teraz czuję się bardzo dobrze. Taki luksus to jest ogólnie taki stół, kiedy można tak beztrosko swoje wszystkie rzeczy położyć i nie martwić się o to, że one spadną z drzewa. To naprawdę daje poczucie takiego luksusu. Także jest fajnie.
Odpoczniemy sobie i lecimy dalej. Jeśli chodzi o to, no to się rozczarowałem, bo wyciągam z kieszeni i rozładowane, a podobno bateria trzyma nawet dwa tygodnie w tym. Nie wiem, chyba coś miałem źle ustawione. Cały czas też zapisywałem swój ślad i wysyłałem go co trzydzieści minut. Jakby zapis mojej pozycji był wysyłany co trzydzieści minut do człowieka z D C dwadzieścia cztery. No i być może dlatego ta bateria się wyczerpała, no ale nie wiem, dziwi mnie to bardzo, że to się rozładowało, także trzeba naładować. Ponadto miałem też problem z zasięgiem cały czas. Nawet jak siedziałem na szczycie drzewa, no to przychodziły jakieś komunikaty, że, yy, że potrzeba widoku czystego nieba, żeby, żeby wysłać lub odebrać wiadomość. Więc no sam nie wiem co, więc sam nie wiem co o tym myśleć. No, to urządzenie kosztuje półtora tysiąca złotych, a do, do, do działania jeszcze trzeba subskrypcję kupić. I to też tak, najpierw jest aktywacja za dwieście złotych, a później najtańsze subskrypcje to osiemdziesiąt złotych na miesiąc jest. A nie, jest jeszcze za czterdzieści złotych, ale to się w ogóle nie opłaca. Więc no jest to drogie urządzenie, żeby z tego korzystać. Mam nadzieję, że coś źle ustawiłem w tym komunikatorze, że on nie działa. I mam nadzieję, że człowiek z D C dwadzieścia cztery nie martwi się teraz o mnie. Ja jeszcze nawet do Rumunii nie pojechałem, a, a to już nie działo. No właśnie to jest to, że ciężko tak wydawać osąd po, po, o jakichś produktach, używając ich tak krótko. Tak jak na przykład ten plecak. Jest spoko, jakby nie zawiódł mnie, nic się tu nie urwało, dobrze przylega, jak się go dobrze dopasuje, to naprawdę jest wygod-, wygodniusi. No ale nie wiadomo, czy na przykład po tygodniu takiego marszu, czy byłoby z nim wszystko dobrze. Yy, moje buty, tak jak wczoraj marudziłem, że, że robi mi się jakiś odcisk na małym palcu, no to dzisiaj już prawie nie czuję tego odcisku. Yy, po, po prostu wczoraj po tych dziesięciu kilometrach już stopy były trochę spuchnięte, więc ciężko powiedzieć, czy te buty są <laughs> dobre, czy złe. Pewnie są dobre, znaczy do łażenia po drzewach to na pewno są dobre. Dobrze sobie radzą i na pewno się nie rozpadną po zdobyciu wielu drzew. A takie inne buty, które byłyby skórzane i byłyby dobre na przykład do właśnie brodzenia w takiej ściółce, no to one mogłyby na drzewach się rozpaść znowu, nie? Nie ma dobrych rzeczy do wszystkiego. Spodnie, ze spodni jestem zadowolony, ale one też nie są idealne. Natomiast to są jedne z lepszych bushcraftowych spodni, jakie miałem, to na pewno. Z takich rzeczy, które mnie najbardziej zawiodły na tym tripie, no to mój mikrofon, który się zepsuł, ten mały D J I.
Pomyślałem, on może złapał też wilgoć z mojej kieszeni, bo ja trzymam te rzeczy w kieszeni i jak jestem mocno zgrzany i wyciągam z kieszeni rzeczy, no to one są normalnie te rzeczy takie mokre, jakby od mojego potu. Więc on może mógł złapać wilgoć i, i dlatego, dlatego się zepsuł. Dlatego on tak jakby przerywał, więc yy, lipa. A jeszcze bardzo ważna rzecz dla mnie i pewnie dla innych bushcrafterów i poszukiwaczy przygód też, to ta bluza to jest taka z merino z długim rękawem. Bardzo ją lubię, ona ma fajne właściwości, ale ona nie działa na komary. Wszystkie komary, nawet, nawet takie małe komary są w stanie się przegryźć przez to i mnie normalnie, normalnie mnie ukąsić przez bluzę, więc ona jest spoko. Na słońce daje ochronę, chociaż też nie taką pełną, ale przed, przed te, przed kleszczami potrafi uchronić i przed strzyżakami, chociaż trzeba też się doposażyć w taki komin, żeby te strzyżaki nie właziły tu pod tą bluzę i nie właziły do ucha, bo, bo to jest paskudne. Więc no ta, to jest spoko, ale jak już komary są, no to to jest trochę za cienkie. Ten bukłak, ta, ten taki worek z wodą, który jest w moim plecaku, który jest zakończony tym, to jest świetne rozwiązanie na takie wędrówki, bo czasami nie chce się plecaka ściągnąć, żeby się napić, no to wtedy można się napić, o, tak prosto z tego plecaka. I taki bukłak w połączeniu ze stalowymi butelkami to jest fajne, fajne połączenie. W sumie stalową butelkę mógłbym sobie też przypiąć tu na karabinku do paska. I też, i też by było spoko, że tak bez ściągania plecaka można się napić, więc różne rozwiązania na różne przygody. Z Jetboila, z tej mojej nowej kuchenki też jestem, jestem zadowolony bardzo. Ciężko nie być. Drogi sprzęt, topowy, jak chodzi o takie kuchenki. Więc poprze-, poprzednie, poprzedniego Jetboila miałem też bardzo długo i nie zawodził, ale w końcu też się tam zaczął mieć jakieś swoje już humory. Ta iskra w nim przestała działać i taka przypadłość w nim jest, że nie wszystkie kartusze działają z tamtym Jetboilem. Ten nowy Jetboil działa ze, ze wszystkimi kartuszami, a ten stary nie ze wszystkimi, więc uznałem, że on już się nie, nie nadaje na takie wypady do lasu. Myślę, że tak jak byłem, myślę, że tak jak byłem dziś spakowany, to spokojnie mógłbym, jakbym miał więcej jedzenia, no to mógłbym tak łazić po tym lesie przez te pięć dni. Na razie tylko taki krótki wypad. Także dziękuję za wspólny bushcraft i pozdro.
I jak najwyżej nogi i ręce. I napierdzielasz. A, napierdziel. Jeszcze nogami ściskaj mocno. Ściskaj nogami. Jeszcze jedna klepka. Jeszcze trochę. Podejdź nogami sobie i przechodź jeszcze krzyżowo. Ja tutaj ci spróbuję. Przechodź kilka krzyżowo. Jedna, druga. Podejdź nogami. Nogami podchodź. Podchodź nogami wysoko i blisko. Nogami, nogami pracuj. Nogi potrzebujesz blisko. Potrzebujesz blisko nogi. Dobra. Nogami podchodź. Podchodź nogami. Ta, ta praca nóg, nie? I podchodź.